Już po raz 12 w Łukowskim Ośrodku Kultury odbył się powiatowy przegląd dorobku artystycznego szkół ponadgimnazjalnych o Puchar Starosty Łukowskiego. Na scenie wystąpili uczniowie sześciu szkół z Łukowa, Adamowa i Radoryża Smolanego.
Nie wiem, jak to się stało. Ona chyba już śpi. Leżę obok, pełen wstydu, krótki nowy wzdych. Będzie lepiej, gdy pójdę. Nie chcę patrzeć jej w twarz. Może kiedyś da mi szansę spróbować jeszcze raz. No, jeszcze jeden, jeden raz. Czerwony jak cegła, rozlany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozlany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozlany jak piec. Muszę mieć.
Twoje oczy rozwarte szeroko rozstaniem oddalają się i serce za nimi podąża, oglądając się. Raz po raz za siebie oddalamy się od siebie. Twoje oczy rozwarte szeroko rozstaniem oddalają się i serce za nimi podąża, oglądając się. Raz po raz za siebie oddalamy się.
Come on, skinny love, just last year. Poor little song we will never hear. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed one knee. I tell my love to wreck it all.
Cut along the ropes and let me fall. Mama, my, mama, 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 my. Right in the moment, disorders tall. How blow out all the candles, blow out all the candles. You're too old to be so shy, he says to me, so I stay the night. It's just a young heart confusing my mind, but we both in silence, white eyed. Both in silence, white eyed. 'Cause we both know I'll never be your lover. I only bring the heat. Company undercovered, filling space in your sheets. Kto rozjaśnia ci wszystkie szare dni, kto nadzieję ma aż do dna, no. Kto rozśmiesza, gdy nie do śmiechu ci, wszystko to na siebie biorę ja, bo mnie na uśmiech zawsze stać, nie lubię życia brać zbyt serio, serio zbyt, bo ja na przekór innym tym, co zasmucają świat, uśmiecham się.
Moja zdolność obsługi equal server complete jest. A nie, jest. A. Biegła, B. Poprawna, C. Żadna.
Wiem, o co chodzi. Obsługi czego?
Czyli C. Żadna. Gdybym był zwierzęciem, byłbym skreśl odpowiedni kwadrat. A. Tygrysem, B. Jastrzębiem, C. Sikiratką.
Sikiratką? A co to za zwierzaczek? Kojarzysz to w ogóle?
To jest taki robak. Buduje sobie gniazdo z krowich odchodów. Możesz nie znać, ja trochę w tym siedzę.
No ale to nie kojarzę tego, no ale to tygrysem.
Co tygrysem?
No zaznacz, że chciałbym być tygrysem, no. Taki w paski, taki z zębami, taki z ogonem, no.
Z ogonem?
Tak, z ogonem. W trawie łazi.
Ale ja już zaznaczyłem sikiratkę.
Dlaczego?
No bo tak powiedziałeś, sikiratka, no i...
Bo się pytałem, co to jest, nie po to, żebyś to zaznaczał. Zaznacz, że tygrysem.
Ale nie możesz być jednocześnie sikiratką i tygrysem. Oni się nie krzyżują.
No jak ci się skrzyżuje z zębami, z ogonem i z robakiem, no.
No właśnie.
To skreśl sikiratkę.
Już skreśliłem. Na tym to polega, że się zaznacza skreślając. Nie można skreślić skreślenia. To się tylko pogrubi, że bardzo chcesz być sikiratką. Pogrubić, ale może
Nie pogrubiaj, nie pogrubiaj. Nie ruszaj, nie ruszaj.
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and then you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. Our fate, I'm yours.
Niosę swój krzyż sam, muzyka, beat, mic. Gdzie jestem, nie wiem, ciemność i nic nie widać. Nie widać końca, ani początku. Golgota blisko i nic nie jest w porządku. Znowu upadam, nikt nie podniesie krzyża, bo do takich osób jak ja nikt się nie zbliża. Ostatnia wieczerza, znamy Judasza, to największa sztuka. Nauczyć się wybaczać i chociaż płyną łzy, odejdę z uśmiechem, bo nie chciałem być nikim więcej, tylko człowiekiem. I z każdym oddechem, i z każdym słowem czuję to jeszcze mocniej. Czuję to w sobie, nikt nie jest w stanie opisać, co było wtedy w mej głowie. Pójdź od początku i może tego się dowiesz.
Nie liczy się nic, liczą się przyspieszone tętna. Zrozum to wreszcie. Zrozum to wreszcie. Zrozum to wreszcie. Nieważne są żadne słowa, nasza miłość jest piękna. Zrozum to wreszcie. Nie liczy się nic, liczą się przyspieszone tętna. Zrozum to wreszcie. Zrozum to wreszcie.
From the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't Fight it. I'd hope you'd seen my face and that you'd be reminded that from me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Hey.
I za moment ostatnia czynność, dekoracja drinka.
Witamy w infolinii konkursowej portalu www.kurczaczek.pl.
Dzień dobry, ja chciałem powiedzieć, że to dla wnusi.
Dziękujemy za wysłanie SMS-a i wzięcie udziału w naszym konkursie wielkanocnym.
Tak, tak, proszę uprzejmie, proszę.
Jeżeli wygrałeś kurczaczka wielkanocnego, wybierz 1.
Tak, kurczaczka.
Jeżeli wygrałeś krasnala ogrodowego, wybierz 2.
Nie, no jak krasnala ogrodowego wielka... No, kurczaczek, jedynka, tak, poproszę kurczaczka, tak.
Żółty kurczaczek, wybierz 1.
Żółty.
Czerwony kurczaczek, wybierz 2. Zielony kurczaczek, wybierz 3.
Nie, no jak czerwony kurczaczek? Pan kiedyś widział czerwonego kurczaczka, co? Zielony? UFO kurczaczek? Nie, no. Żółty kurczaczek, zwykły żółty kurczaczek, no.
Żółty kurczaczek wielkanocny z ostrym dzióbkiem, bez pazurków, śpiewający, wybierz 1.
Może 15 zł za minutę. No bez pazurków.
Grający na jumbo, wybierz 2. Kurczaczek orkiestra, wybierz 3. Jednocześnie przypominamy, że koszt dotychczasowego połączenia wynosi 57 zł 35 groszy plus VAT.
Wszystkie szkoły uczestniczące w przeglądzie otrzymały dyplomy i puchary, które w imieniu starosty Janusza Kozioła wręczał kierownik referatu kultury, sportu i zdrowia Zbigniew Sokół.